Później to się przekształciło w Armię Krajową. I mama mówiła, słuchaj, sołtysa mama mówiła, że jesteśmy w kolejce na wywózkę. Nie martw się, włos z głowy wam nie spadnie. Jest nas 180 chłopa w lesie i w każdej chwili was odbijemy. I tej nocy feralnej przyjechali z 19 czerwca. Załadowali nas na wozy takie konne i do Śniadowa, do wagonów towarowych jak bydło załadowali. Nas czterech i mama i w ogóle z jednej wioska Kurpie i druga było 9 rodzin z dziećmi, bo mężczyźni wszyscy pouciekali do lasu. Jedynie taka pani Dolińska, jej mąż był nauczycielem w szkole zawodowej w Ostrołęce, a ona była nauczycielką. Ona znowu się nazywała Białobrzeska, było ich 4 siostry. I jak nas wywozili 19 na 20 czerwca, to już za Białymstokiem Niemcy napadli na Rosjan i już samoloty, pociąg uciekał, a samoloty bombardowały. Także uciekliśmy ze śmiercią za Ural, tyle ile stąd do Uralu. To możecie sobie wyobrazić na mapie, jaka to odległość dzieliło nas od Polski. I nie rozwozili wszystkich razem. Do tego sowchozu, co nas zawieźli, 7 rodzin. 4 kilometry dalej znowu ileś rodzin i tak dalej. No ja poszedłem do przedszkola, brat poszedł do żłobka, a mama poszła do pracy. A że znała dobrze język rosyjski, znała język niemiecki, pracowała w biurze, tłumaczyła tam tak dalej. Miała trochę lżejszą pracę. Brat ten najmłodszy, najstarszy, już musiał iść do pracy, worki nosić z ziemniakami, bo musiał zarobić. U nich było tak, kto nie rabota, nie kuszaje, kto nie pracuje, to nie je. Więc bieda była niesamowita, tęsknota za Polską ogromna. Mieszkaliśmy w takiej pomieszczeniu 20 metrów sześciennych, 6 rodzin, 20 osób.
Wszy, szczury, niesamowite. W nocy to trzeba było z kijem stać i oganiać przed szczurami, żeby tego małego nie pogryzły. A na dole beczka stała z wodą i żelaza, jak szczur się złapał, to go się topiło i tak dalej. Przyszedł taki Rosjanin do nas i mówi: Pola, wy ich nie wyłapiecie, tych szczurów. Złap żywego i powiedz, to ja przyjdę i zrobię porządek. Więc przyszedł.
Na Polskę. Symbolicznie mówi się, że taki był nóż w plecy, bo Polska nie spodziewała się, tak jak spodziewała się wojny niemiecko-polskiej, tak nie spodziewała się wojny rosyjsko-polskiej. Także ten 17 września jest taki znamienny. Tak. I jeśli byście pozwolili, to parę minut bym zajął, jak właśnie wrzesień widział mój ojciec, który napisał swego czasu pamiętnik. To jest jego zdjęcie. O, to jest taki rodowity rozborzanin. Był kilkanaście lat sołtysem w Rozborach i radnym Gromadzka Rada Narodowa w Nowej Wsi wtedy była chyba. Tak, tak. Ale jeśli pozwolicie, niedługi fragment.
Tam chyba było zdjęcie.
Słucham?
Tam chyba było zdjęcie.
Jak?
Tam chyba było zdjęcie pana taty.
Tak? Podobny jestem do ojca, prawda? Tak?
Tak.
No tak. Tak, to pozwólcie. Krótki fragment właśnie pamiętnika, bo tata mój napisał pamiętnik i właśnie wybrałem ten fragment wrześniowy z pamiętnika. W maju 30, to od razu też takie na wstępie powiem, to jest pisownia oryginalna. Będą takie zwroty, jakie używano właśnie wtedy i tata takich, bo był prostym człowiekiem, takich słów używał, bo one będą w tekście. W maju 39 roku dostałem wezwanie na komisję poborową. W maju 39. Tak, i zostaje przyjęty, ale sołtys Rozwór był razem z nami na tej komisji i zaraz zgłosił, że ja jestem jedynym żywicielem rodziny, bo oboje rodzice nie żyją, a ja jestem najstarszy i mam na utrzymaniu młodszą siostrę Stefcię i młodszego brata Mietka i sam prowadzę gospodarstwo. Wtedy oficer powiedział, Niech składa podanie o odroczenie służby wojskowej. Zaraz na drugi dzień poszedłem do kierownika szkoły. Kierownikiem szkoły był wtedy pan Konieczny Jan, to był pierwszy kierownik szkoły w Rozworach. Już na początku lipca dostałem odpowiedź, że jestem odroczony i cieszyłem się z tego bardzo. Ale tej uciechy było krótko, bo już widać dokładnie, że i tych z rezerwy powołują do wojska. I wszyscy gadają, że Hitler szuka zaczepki. Chce, żeby mu oddać Gdańsk i pobudować autostradę do Prus Wschodnich. Ale ten Żyd, co u mnie garnitury szył, często ze mną gadał o wojnie. Mówił, że czytał w tych swoich pismach, że Żydzi w tę wojnę wszyscy wyginą. Już pod koniec sierpnia i u nas w Rozworach pobrali do wojska Gawka Czesława, Sienkiewicza Wincentego, Korzenieckiego Bronisława, Szczepańskiego Bronisława, Bierka Stanisława, Pogorzelskiego i innych. I już wszyscy żyjemy w napięciu, a Żydzi się najbardziej bali. Sklepy w Ostrołęce już od połowy sierpnia pozamykane, towary pochowane, pozakopywane, wywiezione. W Ostrołęce zrobiło się pusto, a u nas sołtys dostał taki nakaz, żeby ładniejsze konie i wozy poprowadzić do Troszyna, bo tam wojsko będzie je przyjmować. I był nakaz, że kto się nie posłucha, to kara śmierci. I z całej gminy najechało się chłopów i wojsko wybierało. I mnie wzięli jednego konia i ten nowy wóz. Dali karteczkę na ileś tam złotych, że po wojnie wypłacę. I o mój Boże, 1 września o świcie czarne hitlerowskie ptaki zakryły niebo. Zaczęły się smutne czasy. Co dzień te czarne bombowce przelatywały nad Rozworami. A z miasta to wszyscy ludzie, Polacy i Żydzi uciekali na wsie, bo Ostrołęka była blisko Prus Wschodnich, to wszyscy myśleli, że tu nad Narwią będzie bój, a oni poszli inną drogą. Pierwszych hitlerowców widziałem 10 września w niedzielę. Byłem w kościele w Miastkowie. Od Nowogrodu to szosą najechało się pełno niemieckiego wojska, samochody, motocykle latały jak wściekłe psy. Tylko rękawy pozapinane do łokciów, gęby wygolone. Tak żeśmy popatrzyli na nich, każdy czysty, ubranie czyste, niezakurzone, bo oni na piechotę do Polski nie przyszli, tylko przyjechali. A nasz żołnierz w pełnym rynsztunku na plecach dźwigał spocony, bo pot przez mundur przełaził. Maszerowali od Różana pod Nowogród i to zawsze nocą, wymęczeni, niewyspani, zakurzeni. I tak się męczyli. Tylko chrzęst naładowanych amunicją i żywnością i ten konie słychać było.
My we wsi nie spaliśmy ze strachu, przyglądaliśmy się tej potędze hitlerowskiej, porównywaliśmy z naszym wojskiem. Gdyby bolszewicy nie dali ciosa Polakom w plecy, to jeszcze ta nasza armia by się podtrzymała. Ale 17 września bolszewicy zadali ten cios w plecy i już nasi musieli skapitulować. Gdy Polska skapitulowała, wtedy Niemcy musieli wycofać się z zajętych terenów wschodnich i Rosjanie zajmowali te tereny. Granica była pod Wojciechowicami. Teodorowo było pod Rosjanami. Granica była po Narwi. Za Narwią byli Niemcy. Nowa Wieś była pod Rosjanami, a Goworki pod Niemcami. Susk Stary i Nowy też pod ruskimi. Na początku to ludzie chodzili za granicę do Ostrołęki, ale to krótko, bo zaraz zrobili zebranie w każdej wsi i ogłosili, że jak tylko kogoś złapią, to rodzina będzie wywieziona na Syberię. I już się chodzenie skończyło. Ale czy można było tak siedzieć, nie chodzić, kiedy pod tymi ruskimi nie można było nic kupić, a już zaczynała się jesień, dzień krótszy, wieczory dłuższe, potrzeba nafty, cukru, soli, a tu wszystkiego brakło. Po drugiej stronie granicy u Niemców było wszystko. Nawet młodzi mogli się ubrać do ślubu. No i kto odważniejszy, to szedł za granicę. I ja chodziłem. Przyzwyczaiłem się i aż ciągnęło iść tam i zrobić zakupy, a i na zarobek coś przynieść. Jednego razu we wrześniu przychodzi do mnie ten znajomy Żyd, krawiec z Ostrołęki i pyta, czy by go nie przyjąć na pokomornach, bo on zatrzymał się w Drogoszewie, ale tam malutkie mieszkanie i jemu to nie odpowiada. Trudno było mu odmówić. Mówię więc mu, to przychodź. I zaraz na drugi dzień zwiózł całą rodzinę. Było ich czworo, w tym mała córka i czeladnik Icek. Roboty miał dużo, bo krawcem był dobry.